Монтаж для крастян. Терас по лазерю нарисували, дебедеся. Поменти о забезпеченні. To otwór pod drzwi 90. Potrzebno od razu zaplanować, gdzie będzie gniazda, żeby nie zrobić tutaj metalowy profil. O tak to będzie. Teraz montujemy profil metalowy dla GK Konstrukcji. Przed montażem metalowego profilu do podłogi lub sufitu klejemy do kontaktu. Dla izolacji І ліпше гомоцювання на неровнесе. Стяну ГК монтуємо в дві варства. І вату, а вже ж потрібно, щоб ізоляція хаосу була супер. Ну і забачек яка краса. O tak, Powinno wyglądać ściana. Okej, okay, dawaj tutaj. <laughs> Albo tutaj. tutaj. Drzwi do nieba ben.